Przecież Marysia skrzywdziła w ten sposób naukę polską. Ja pracuję nad doniosłym wynalazkiem. Chodzi o potwierdzenie procentu cukru w cukrze w zależności od podziemnego promieniowania na tym terenie, prawda?
Czy bułka z Biedronki razowa jest dobra dla insulinoopornych? Zakładając, że łyżka cukru białego ma 5 gramów, to tutaj mamy praktycznie 6 łyżek cukru.
O mój Boże drogi, Matko kochana.
Zrobiłem pewien trik, bo zobacz, tutaj jest duża ilość masła. Mamy białko i tłuszcz z tatara. Mariolka trochę skromniej niż z mojego talerza <laughs> tutaj dostała. Co się śmieje?
Ochłapy, ochłapy.
Ochłapy, ale bułkę, całe ziarno z Biedronki. Zobaczcie, jak to świetnie wygląda tutaj. Ile ma tego ziarna. Były testy, wypadła naprawdę nieźle. No zdecydowanie lepiej niż grahamka, dużo lepiej.
Dużo, tu jest sam słonecznik.
No i o to chodzi. Błonnik. Mariolka do chleba mojego dobrego się nie przekonała. Sprawdzają skład wszyscy w internecie, ale nie sprawdzają faktycznie realnych reakcji organizmu na tego typu posiłki.
Nowa bułka dla insulinoopornych z Biedronki, która ma aż 13 gramów białka i 7,5 grama błonnika.
Dodam tylko, że ta jedna bułka na diecie ketogenicznej jesteś, cały limit węglowodanów dzienny wyczerpany. Znam już wyniki. Z 90 mamy skok do 128. Blisko 40 mg na decylitr. Jeszcze sprawdzę sobie we własnej aplikacji na Androida. Po grahamce z pasztetem i jednej też z Biedronki wyskok plus 60, czyli różnicę mamy 20 mg na decylitr. Ale tutaj nie tak bułka odegrała rolę, ale ten tatar, który zawiera dużą ilość białka, dodając jeszcze własnego tłuszczu i ten skok jest dużo niższy. Osoby z insulinoopornością mogą te skoki mieć dużo wyższe, nawet plus 70-80, jedna banalna bułka. Nie oszukujcie się, pieczywo białe, ciemne, na zakwasie, na jakiejkolwiek innej mące, niestety żadne nie miały dobrych wyników u mnie.